Good morning, Father.
Dzień dobry. Ojciec Efram z pozostałymi mnichami produkuje legendarny dżem z jeżyny nuktajskiej. Możliwe, że będzie to tajny składnik, którego potrzebuję.
Now, your jam's legendary.
Wasz dżem jest legendarny. Podobno.
Can I start off with two small jars?
Może zacznę od dwóch małych słoików.
I think we should get some work done.
Najpierw praca.
Yeah, we're kind of short-handed.
Co?
We've only got about six monks.
Brakuje nam ludzi. Mieszka tu tylko sześciu mnichów. Jasne.
We've got uh, some, some work to do to get this fence in.
Musimy postawić ogrodzenie, zanim nadejdzie zima.
So if you help me with the we'll eat some jam.
Jeśli pomożesz, zjemy trochę dżemu.
Does that work for you?
Serious?
Poważnie?
Yeah,
Yeah.
Tak.
uh, okay, yeah.
Of course I'm serious.
Do roboty.
All right.
Yeah.
Now we need some poles.
Zaczniemy od słupków.
Protecting them somewhere. Who's, who's, who's coming for these berries?
Przed kim chronimy te jeżyny?
And
Really?
Przed jeleniami i niedźwiedziami.
particularly,
Znowu te misie. Przynajmniej nie wspomniał o pumach. Okazuje się, że tutaj nie ma czegoś takiego jak darmowy poczęstunek. Czuję się jak w Szkocji.
This feels like I'm back in Scotland.
Rzucamy tam palami.
you know, I thought about caber tossing, but I thought
Kopanie dołków będzie bardziej przydatne.
Are you saying these are
Sądzisz, że te słupki nie są ciężkie?
just down here?
Moim zdaniem nie są.
yeah, put it right there.
Tutaj? Tak.
Maybe my log's heavier than yours.
Może mi się trafił cięższy.
Just here?
Może. Tu jest dobrze.
I consider this part of the Yooper experience.
To część twojej przygody.
Sandy.
Ziemia jest piaszczysta.
Okay, Father.
Świetnie.
Man, you mean business, man, huh? Now, this recipe doesn't sound like a sort of standard jam.
Nie żartujesz, ojcze. Wasz dżem nie jest zwyczajny.
Jam is just a matter of figuring out the pectin acid ratio.
Trzeba zrównoważyć pektyny i kwas.
And why has it got such a demand?
Dlaczego popyt jest taki duży?
Thimbleberry, for whatever reason, is sort of the trademark.
Jeżyna nuktajska jest symbolem górnego półwyspu.
Yes. Are there many bears here?
Macie tu dużo niedźwiedzi? Całkiem sporo.
More bears in Newfie than people, I'm
Podobno więcej niż ludzi.
Seriously.
Naprawdę?
I hear wolves up here sometimes, but they don't eat thimbleberry.
Czasem słyszę też wilki, ale one nie jedzą jeżyn.
That's kind of them.
Jak miło.
You deep enough?
Taka głębokość wystarczy?
Oh, you beat me.
Byłeś szybszy.
You good? You're out of breath, but you got a deeper hole than I do.
Jest dobrze? Zdyszałeś się, ale masz głębszy dołek. Będzie dobrze.
Keep the Lord out of it, and I don't mind the swearing so much.
Przepraszam za przekleństwo. Obyś tylko nie mieszał do tego Boga.
All right.
Yeah, happy?
That should work.
Tak jest dobrze? Może być.
Now, we need some cement.
A teraz beton.
Okay, great.
Świetnie.
Right.
So,
Man, this jam better taste good.
Oby ten dżem był smaczny.
It is.
Jest.
I love that confidence.
Podoba mi się ta pewność siebie. Wstawiamy słupki. Dasz radę? Tak.
Uh, are monks allowed female?
Czy w czasie zimy mnichom mogą towarzyszyć panie? Nie.
Would you if you could?
A gdyby mogły?
the spiritual life is difficult enough as it is.
Życie duchowe i bez tego jest trudne.
Right, so less distraction.
The less distraction, because essentially my job is to pray for the world.
Rozpraszałyby was? Modlę się za cały świat i nie chcę zawieść.
Yes. Not something I want to mess up.
No, but you're quite a cool man, so I don't know if there's a secret.
Atrakcyjny z ciebie gość. Może jest jakaś tajna stronka dla mnichów?
No.
Nie, ja takiej nie znam.
Okay, just up, just us.
Tylko pytałem.
Okay, So is there a monk in charge of the kitchen?
Macie tu mnicha odpowiedzialnego za kuchnię?
Kind of. Father Basil cooks.
Tak jakby. Gotuje ojciec Bazyl.
His name is Father
Naprawdę ma takie imię?
Uh,
Tak.
after the herb.
Jak bazylia?
he says it goes well with tomatoes.
Mówi, że pasuje do pomidorów.
Don't hump it, just pat the soil.
Nie skacz, tylko przyklep ziemię.
Just like, I'm the size, I've never built a fence before.
Dobra, pierwszy raz stawiam ogrodzenie.
Happy?
Zadowolony?
I think so. We got, we got twenty-three more.
Powiedzmy. Idziemy na dżem? Jeszcze dwadzieścia trzy słupki.
I'll go pick my own berries.
Daj spokój, muszę nazbierać jeżyn.
We've got these two wheelbarrows loaded up with soil.
Mamy dwie taczki z ziemią.
You know what I think?
Wiesz co? No.
I think we should have a wheelbarrow.
Zrobimy wyścigi.
You want me to race the wheelbarrow?
Z taczkami?
From where to, from where to
Wouldn't that be fun?
Będzie fajnie.
where?
Jaki dystans?
Let's go from right to there,
Right?
Z tego miejsca do tamtego skrzyżowania.
down here.
Father, seriously, come on.
Poważnie?
I mean, I apologize for swearing.
Przepraszam za przekleństwa, ale to nie jest w porządku.
But this is not fair.
Well, I mean, you can apologize.
To nie mojego imienia używasz nadaremno.
True.
Fakt.
I'm fifty-three.
Mam pięćdziesiąt trzy lata.
I should have at least
Daj mi przynajmniej dziesięć sekund przewagi.
ten seconds?
Ile?
Or, or give me five second head start.
Pięć.
Give me something for the
Fory dla staruszka.
Seconds, all right.
Pięć sekund, zgoda.
Who is that person there?
A to kto?
Oh, shit! Shit!
What are you doing?
What is that down there?
A to kto?
Who is that person there? Oh, shit! Shit!
What are you doing?
Shit! Down!
Put on some speed.
Co robisz? Przyspiesz. Odwiedzam górny półwysep w Michigan. Wysportowany ojciec Efram kazał mi pracować. Ścigamy się taczkami.
Father! Slow
Niech ojciec zwolni, proszę.
Take! Congratulations, Father.
Moje gratulacje.
I have some jam.
Czy teraz dostanę trochę dżemu?
Let's have some.
Jasne, idziemy.